Siemanko, witajcie z tej strony FanCity, a dzisiaj dowiemy się nieco, nieco więcej na temat wody oraz prądu w Cities Skylines dwa.
Let's electrify electricity and water.
Zobaczcie, jak ładnie się budynki zaświecają. Nie wiem, czy tak było w jedynce. Tam chyba od razu się cały blok jakby zaświecał, a nie tak po kolei. Ale nie jestem pewien, bo dawno nie grałem na trybie nocnym w jedynce, także dajcie znać, a my lecimy dalej, ale jeszcze zanim to dziękuję, moi drodzy, nowym wspierającym, fajnie, że jesteście, bardzo mi z tego powodu miło. Lecimy dalej, zobaczymy, co tym razem twórcy ciekawego nam przygotowali.
Just like in Cities Skylines one, in Cities Skylines two, the electricity and water are very critical for your city.
No oczywiście, tak samo jak w jedynce, prąd i woda jest bardzo ważne, no wiadomo, bez tego no raczej nie będzie miasta, które będzie fajnie funkcjonowało.
Without electricity and water, your city cannot function. Now the player can put the cables either underground or underground.
Bardzo fajnie, że dodali podziemne kable elektryczne, to mi się mega podoba, bo tego nie było w jedynce, tam były tylko i wyłącznie naziemne, nawet nie było w drogach, a w SimCity były tylko i wyłącznie w drogach. A tutaj, żeby sobie połączyć stację transformatorową, no to możemy sobie kablami podziemnymi. To jest fajne, bo nie zawsze te druty pasują, czasem już nie ma miejsca, żeby jakoś te kable, te druty przeprowadzić, więc to jest bardzo, bardzo fajna opcja i mi się to mega podoba. Tego brakowało, fajnie, że w końcu to mamy, więc będzie budowane. Też bardzo mi się podoba właśnie to budowanie równoległe, czy to autostrad, czy jak w tym wypadku właśnie linii wysokiego napięcia. To jest również bardzo fajne, bo zaoszczędza dużo czasu na budowę dróg, czy właśnie drutów. No i też dużo to fajniej wygląda, mamy takie wszystko równe. W ogóle ile tu jest tych opcji do budowy samych drutów, nie? Jakieś tam snapowanie, przyciąganie, no to jest... A, ale bym to wszystko teraz sprawdził, jak to działa. Naprawdę, już się nie mogę tego doczekać. Będzie grane dwudziestego czwartego, robimy live'ika, także subskrypcja, mam nadzieję, że zostawiona, żeby być na live'ie, koniecznie musi być. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy, co tam ciekawego będzie.
Underground is water that's underground, and that has to be accessed with groundwater pump.
Mamy oczywiście pompownię takich wód gruntowych. No i oczywiście musimy ją zrobić tam, gdzie mamy złoża wody. Jeżeli będzie to gdzieś obok, to wody, prawda, w mieście nie będzie, a takie złoża również mogą się skończyć, jeżeli ta woda będzie szybciej wypompowywana, niż będzie się tutaj pojawiała, więc to jest też bardzo fajne i musimy na to uwagę, moi drodzy, zwrócić.
Groundwater is somewhat limited resource. If you overpump it, then it will
Mamy oczywiście pompownię wody taką zwykłą, po prostu z rzeki, z, tam z morza, więc też bardzo fajne, że mamy takie rzeczy.
run out.
Mamy też budynek, taką stację akumulatorów awaryjnych, o, to jest też spoko, bo w razie jakiejś katastrofy czy czegoś, w tym będzie gromadzona energia, żeby później sobie ją gdzieś tam w miasto, prawda, dalej puścić w razie jakiejś awarii tutaj tych paneli.
Emergency battery station. Building for your electricity service.
A w ogóle a propos tych paneli, to one prezentują się bardzo fajnie. Ciekawe, czy to jest taki już gotowy budynek do postawienia, to czy to już jest po rozbudowie. Wydaje mi się, że to jest jeszcze przed rozbudową, ale raczej chyba tego nie możemy jakoś bardzo rozbudować, bo to i tak jest mega duże i produkuje pewnie spore ilości prądu, więc wystarczy taki budynek.
It can support your electricity grid in dire times.
No i oczywiście taka stacja będzie się ładowała poprzez te panele w dzień, a oddawała energię w nocy.
Emergency battery station is a great companion for the solar power station. During the daytime, the solar power station can power up the emergency battery low voltage energy via the single cable line.
No raczej logiczne. Mamy dostępne w grze dwa rodzaje przewodów, wysokie oraz niskie napięcie.
And low voltage cables transfer a small amount of electricity by themselves.
Niskie napięcie jest dostępne również pod drogami i też będą, moi drodzy, spadki, spadki energii, jeżeli em, damy taki kabel niskiego napięcia, przypuśćmy tylko jeden na całą dzielnicę.
When normal road cables, it can cause some bottlenecks. To bypass these
Wtedy no nie wytrzyma, musimy zrobić ich trochę więcej albo po prostu ten drut wysokiego napięcia, żeby ta energia mogła bez problemu się przedostać.
bottlenecks, you can either build more cables in the area or build a high voltage cable in the district and then transfer that into the low voltage vehicle transformer station.
I to jest też bardzo fajnie, że mamy takie, e, takie opcje. Musimy na to uwagę też zwracać, żeby ten prąd nie miał jakichś przeciążeń w ogóle.
All your favorite energy buildings from Cities: Skylines one are back
Mamy oczywiście budynki te, które były w jedynce, są w dwójce, znaczy będą w dwójce, tylko lepiej wyglądają, mają też, prawda, jakieś tam większe, e, większe produkcje i w ogóle, więc też bardzo fajnie.
in Cities: Skylines two.
No i oczywiście wyglądają realistycznie, no naprawdę to mi się mega podoba, jak to zrobili. No i oczywiście najważniejsze, czyli rozbudowa tych wszystkich budynków, żeby były bardziej wydajniejsze, lepsze miały funkcje.
The city starting the energy and water and sewage buildings have a ton of upgrades. Upgrades are and options for you as a player, so you can either improve your city productions or build capacity storage, sewage treatment, or conserving outcomes and
To mi się mega podoba, że nie musimy robić kolejnych, tylko sobie to po prostu rozbudować. Okej, moi drodzy, także to by było na tyle. Coś tam, coś się tam dowiedzieliśmy, nie jakoś dużo, ale zawsze coś. Ja już się nie mogę doczekać. Subskrybujcie kanał, będzie grane, a ja się z wami żegnam. Na razie, pa pa!
Thanks for watching, and I'll see you.